Znajdujemy się w województwie lubelskim, w powiecie łukowskim i mamy tutaj obraz kukurydzy, która jest z przeznaczeniem na nasionko, z zastosowaniem naszego preparatu, jakim jest biazot. Po stronie lewej, zresztą wyraźnie widać miejsce to oddzielające. Po stronie lewej mamy efekt działania biazotu, natomiast tutaj po stronie prawej małą grupę kontrolną bez zastosowanego biazotu. I jeszcze zobaczymy na przykładzie pojedynczych roślin, jak wygląda różnica. Już nie porównujemy nawet wzrostu. Podejdźmy bliżej. Sam kolor, nawet faktura liścia, kolor blaszki liściowej, wielkość rośliny, wielkość systemu korzeniowego. Różnicę widać gołym okiem.